Pralka Beko P W U V dziewięćdziesiąt sześć czterdzieści sześć X M E. Pralka Beko P W U V dziewięćdziesiąt sześć czterdzieści sześć X M E to pojemne, nowoczesne urządzenie. Oferuje wiele funkcji, które uczynią proces prania znacznie prostszym i przyjemniejszym. Zgodnie z etykietą energetyczną pralka należy do klasy C. Pralka o głębokości pięćdziesięciu jeden i sześć dziesiątych centymetra, w szerokości sześćdziesięciu centymetrów i wysokości osiemdziesięciu czterech centymetrów zmieści się w większości standardowych łazienek. Pojemność dziewięciu kilogramów sprawia, że pralka Beko jest idealnym wyborem dla osób, które piorą duże ilości odzieży. Sprawdzi się na przykład dla rodzin z dziećmi. Pralka posiada aż szesnaście różnych programów, co pozwala optymalnie zadbać o odzież. Umożliwia również dopasowanie cyklu prania do tego, ile masz czasu oraz rodzaju materiału ubrań. Program Super Szybki trwa znacznie krócej niż przeciętne pranie. Pozwala na szybkie wypranie odzieży, która jest lekko zabrudzona. To idealny program, gdy zabraknie Ci czystej bielizny lub zechcesz odświeżyć ulubioną koszulkę. Z programem codziennego szybkiego prania odświeżysz odzież w bardzo krótkim czasie. To świetne rozwiązanie dla średnio zabrudzonych ubrań. Mój program to wygodna możliwość pobrania programu spośród trzynastu dodatkowych trybów pracy z aplikacji. To jeszcze lepsza możliwość dopasowania odpowiednich ustawień do potrzeb. Dzięki dodatkowym opcjom Twoja odzież jest lepiej zabezpieczona przed uszkodzeniami i idealnie czysta. Steam Cure można łączyć z wybranym programem prania. Dzięki tej opcji odzież jest nie tylko czysta i świeża, ale również przyjemna w dotyku i pozbawiona zagnieceń. To szczególnie korzystne rozwiązanie dla osób, które nie lubią prasować. Opcja Fresh Therapy zapobiega powstawaniu dodatkowych zagnieceń na odzieży. Nawet jeśli nastawisz pranie przed wyjściem z domu, cykliczne ruchy bębna zapobiegną odgniataniu się materiałów przed Twoim powrotem. Aplikacja HomeWiz jest świetnym rozwiązaniem, gdy zdarza Ci się zapomnieć nastawić pranie. Teraz możesz to zrobić z dowolnego miejsca, również poza domem. Dodatkowo aplikacja pozwoli Ci sprawdzić, ile czasu pozostało do zakończenia cyklu. Poziom hałasu urządzenia w trakcie prania wynosi pięćdziesiąt sześć decybeli. W trakcie wirowania nieznacznie rośnie i wynosi siedemdziesiąt sześć decybeli. W filmie wystąpiły akcesoria.
Pralka Beko P W U V dziewięćdziesiąt sześć czterdzieści sześć X M E dzięki dużej pojemności i wielu programom sprawdzi się w domach, gdzie pierze się sporo. Możliwość dopasowania trybów do potrzeb to wygoda, a także zwiększona dbałość o odzież.